Więc słuchaj. Nie. No kurde, nie! A więc dobra, witam was bardzo serdecznie w nowym odcinku. Sorry, ale miałem taką masakrę na początku odcinka. Oh my god. <laughs> Czy to jest żart? Oh my god, strzela do mnie! Moi drodzy, mam od was śmieszne progi, które będziemy czytać. Jak nie wiecie, to do tej pory robimy śmieszne progi. Przepraszam, że jestem jakiś taki mega czerwony, ale jakoś taka, mam pomarańczowe światło może z tego powodu. Jest właśnie noc, więc nagrywam w nocy dla was kolejny odcinek. Na razie idzie super, chcę podziękować wszystkim, którzy zostawiają codziennie łapkę i komentarz. Solson powiedział, że jak będzie 75 tysięcy łapek w górę w 24 godzin, to żaden odcinek nie będzie krótszy niż 25 minut. I możecie napisać, ile byście chcieli też, żeby te odcinki miały długości. Możecie napisać w komentarzach 15 minut, 30 minut i serduszkujcie te, które wam najbardziej odpowiadają. To ja będę widział, jakie komentarze mają najwięcej serduszek i wtedy będziemy wiedzieli, jak długie mają być odcinki. Więc dziękuję wam wszystkim, jest mega, na razie robicie tak zajebistą robotę. I tak się cieszę, że w ogóle ta seria wam się podoba. To jest chore w ogóle, tego się nie spodziewałem. A patrz, i jak pingwin to je rybkę przy okazji. Zjemy jeszcze cook salmona jednego. Słuchajcie, tutaj w ogóle chyba zacznie się jakaś gruba nowa przygoda. Bo patrzcie, co tu się dzieje. Nie? Jesteśmy po pierwsze, jesteśmy na jakiejś chorej wyspie bezludnej, gdzie w nocy pierdyliard zombiaków i monsterów się pojawiło. I mam tutaj nagranie sprzed odcinka, które wam wstawię troszeczkę, co się w ogóle działo na tej wyspie. Co tu się <laughs> dzieje na tej wyspie w ogóle? What the fuck? Oh my god! Dobra, wszyscy się biją! Jest walka każdy dla każdego! Lecimy! O kurde! Jaki przypał! Co tu się w ogóle odwaliło? Zdążę się podbudować? Nie! O nie, nie, nie! Wyrzuciłem miecz! What the fuck? No ale przeżyłem do dnia. Specjalnie dla was poczekałem. Are you ready, guys? Patrzcie, co tu jest. Oh yeah, nie wiem, co to jest, ale wygląda kusząco, wygląda grubo. Tylko nie jesteśmy wystarczająco gotowi na to, więc musimy zacząć tu mini świat. Zrobiłem już sobie przejście tutaj. Pozwoliłem sobie, żeby zbudować no jakieś chillowe przejście tutaj. No i zaczynamy naszą przygodę kilka może dniowej, nie wiem, 2-3 dni. Może będziemy tutaj na tej bezludnej wyspie. Znaczy 2-3 dni w Minecrafcie, a nie 2-3 dni odcinków, żeby nie było. Chociaż tak naprawdę nie wiadomo, ile się to przedłuży. No i musimy zacząć tutaj nową przygodę. No ja muszę, mam zbroję zenchantowaną, więc spoko. Natomiast myślę, że moglibyśmy jakieś jabłka zdobyć. No w sumie jabłka nie głupi pomysł. Ja na chillku pójdę do cave'ów, jak wy będziecie sobie... W sensie będzie cięcie i ja już wszystko z cave'ów będę miał. O, więc żeby nie marnować czasu i będziemy mogli od razu, myślę, że jeszcze w tym odcinku, skoro chcecie dłuższe, postaram się zrobić tak, żeby przebić właśnie tamte rzeczy. Tylko że w ogóle jeszcze zapomniałem, że mamy jeszcze 3 progi, więc lecimy dalej jeszcze. 100 tysięcy łapek w górę i Stuu robi dłuższe odcinki, no to widzę, że chcecie, więc zostawiajcie, wbijajcie. 100 tysięcy łapek w górę, Stuu spala wszystkie swoje diaksy w Minecrafcie. A ja będą dłuższe odcinki, ale w tym samym czasie muszę spalić diaksy. No dobra, spalę. I 100 80 tysięcy łapek w górę i Stuu próbuje nagrać ze starą ekipą, na przykład Blow, Mandzio, Multi. To by było mega śmieszne, więc zostawiajcie łapki, żeby dobić to. I naprawdę dziękuję wam za te wszystkie łapki, które dajecie. To mi naprawdę tak mnie motywuje, tak mi się chce to grać, mimo wszystko mi się chce grać, ale jak widzę to, że wam się to podoba, to nie czuję, że nie wrzucam tego na marne, bo fajnie mi się nagrywa, ale też jak wrzucam i wy się cieszycie, to jest kurde, naprawdę ziomy, to jest zajebiste i wam bardzo dziękuję za to. Dobra, ja idę na szybkie eksplorando do cave'ów i zobaczymy, co tu będzie, co jest w tych cave'ach. Ta wyspa jest jakaś okropna. Ile tu jest potworów? Oj, może jeszcze ktoś wyjdzie za ściany, co? Oh shit. No dobra, tego musimy o, już widzę wasze komentarze. Stuu, czy ty coś brałeś? Nic nie brałem. Po prostu jest wieczór, a przeważnie nagrywam Minecrafta o 6 rano. Możecie napisać, czy wolicie mój humor, jak nagrywam wieczorem, czy jak nagrywam o 6 rano. I postaram się częściej nagrywać o tych godzinach. I też chciałbym powiedzieć, że jak będzie 70 tysięcy łapek w górę w tym odcinku, gdzieś około 21 będę robił live'a. To jak będzie 70 tysięcy łapek w górę, mega szybko pod odcinkiem, to zrobimy live'a, a jak nie będzie, to nie uda mi się, więc pilnujcie YouTube'a, sprawdzajcie jeszcze, jak oglądacie to wcześniej, to wbijcie jeszcze o 21, zobaczyć, czy dobiliście, albo zróbmy 50, bo to ciężko będzie 70 w tak krótki czas do 21. Nie, 50 tysięcy łapek w górę, to postaram się, a dla tych, którzy nie mogą śledzić live'y, to codziennie o 18 filmiki się pojawiają. I kurde, ty, możemy zrobić sobie takie... Wiesz co, fajnie, fajnie w ogóle, że mamy miejsce, gdzie możemy sobie zrobić troszeczkę taką bazę, taki chill. Będziemy mogli sobie pozbierać rzeczy. W ogóle sprawdziłem koordynaty. Jesteśmy tak cholernie daleko od domu. 2000 kratek od naszego domu mniej więcej. Co to kuźwa jest? Ej, pomocy! Ej! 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 Co to jest za chore skurczybyctwo? Zabite! Tak to robi się na mojej wyspie. Eo, więc jesteśmy z powrotem. <laughs> Jak mówiłem wam, szczerze, nie myliłem się. Mówiłem, że na tej wyspie będę kilka dni. Minęło 24 godzin. Patrz, co się tutaj wydarzyło w tym czasie. Bardzo dużo zrobiłem. Jestem już ogarnięty i gotowy do walki, nie? Więc możemy na chillku po prostu polecieć i już zrobić wszystkie rzeczy zajebiste, których jeszcze nie było w okolicy. Jeszcze tych rzeczy nie widziałem w tej grze. W ogóle nigdy, nie? Tak dziwne. W ogóle te latające ptaki, co to kurde było? Nie wiem, o co chodzi w tej grze, naprawdę. Ale czuję, że jestem gotowy, żeby na chillku iść powalczyć z tymi mobami, więc mamy tak, mamy tą całą podwodną, tą podwodną coś tam i mamy tutaj te podwodne te, więc idziemy tam pierw. 3, 2, 1.
O kurde, ej, fajne rzeczy dodali pod tą wodą. Skrzynka, fast. Mapa, kawałek mapy, sztos! Lecimy, spierdzielamy. Dobrze jest, dobrze jest. Czy coś tu jeszcze jest w ogóle ciekawego? Tu jest podwodny jeszcze jakiś ten. Jakiś drugi dungeon. Dobra, robimy tego drugiego. 3, 2, 1, go! Proszę diamenty czy coś. Gówno! Przecież tego mam tyle. Mamy dwie mapy. Se chętnie zobaczę je, jak się można zobaczyć. O nie, to jest ta sama mapa, ale gówno. Dobra, możecie napisać, czy w następnym odcinku chcielibyście, żebyśmy popłynęli odebrać ten lucik, czy po prostu olewamy temat i robimy normalnie, wjeżdżamy i robimy te wszystkie rzeczy, które mieliśmy zrobić, czyli musimy zmierzać do Netheru, musimy przejść tą twierdzę, zrobić te wszystkie rzeczy związane z tym. Dobra, ziomy, podpływamy pod to coś. Przysięgam wam, że nigdy tu nie byłem. Nie wiem, co tu jest. I kurde, wygląda to mega hardkorowo. Trzymajcie kciuki, tylko że nie będzie znowu, że stracimy wszystko, bo już... Oh my god, jakieś dziwne oktopusy! Oh my god, ile ich jest! Nie! O nie! O nie, tu wciąga. Dobra, uwaga. What the hell? Co to było? Widzieliście to? To jest jakiś boss, kurde. Nie wiem, czy jestem na to gotowy. Dobra, wjazda. Kurde, nie można ich uderzać! Co się dzieje? O, można ich bić! Dobra, dobra, chill, easy. To mamy to. Tylko ja nie wiem, ile oni mają HP, nie? Dobra, ty, leżysz. Jakieś fisze, kurde, śmierdzące. I... Jest! Zaraz ich mniej, ale jest ich strasznie dużo tam na dole, a jest już głęboko, więc jak ja tam padnę, to będzie lipa. Dobra, żyje się raz, jazda. Zobaczymy, co tu jest. Ja chcę wiedzieć. O Boże, to był głupi pomysł. O Boże, to był głupi pomysł! O Boże! Nie widzę, co się dzieje! O kurde, umieram. Umieramy. Aaaa! Jest! Przeżyło! Przeżyto! Ale to był najgłupszy pomysł ever, żeby podpłynąć pod to coś. O, statek! Mordy! Fast! Dobra, mamy mało czasu na exploring. Ej, zwaliłem, bo poszedłem... Dobra, z powrotem do góry. Musimy oddychnąć. Skrzynkando, papierando. Idziemy zobaczyć, czy są pingwiny. Ło, zimowy biom. What is going on? Pingwiny! Ej, yo, pingwiny! Are you here? I znowu ta sama mapa, nie? Czy będzie to sama? Nie, teraz inna. <gasps> What is this? Wolvesy! Wolvesy! Oh my god! Hello, little one. Wow, what is this? Ale ich jest! Oh my god! Będę miał swoją armię wilków. A tam coś pływa. Coś tam pływa. Co to jest? Wilk kolejny. Masz, młody. Żryj. On poluje na ryby? Nie gadaj, że poluje na ryby. <gasps> To są jakieś dziwne bloki. Domek pingwinów. Hello? Co jest? Co to się dzieje? To jest serio domek jakiś. No okradam kogoś, ale nie wiem kogo. Zatrzymaliśmy się na noc tutaj ze względu na jedną pewną ważną rzecz.
Co? Znowu wy? No nie! Get the hell out of my iglos! No kurde, gnoje śmierdzące! Dobra, moi drodzy, zebraliśmy się tutaj na noc specjalnie. Zrobiłem sobie mini iglosa. Nie wiem, czy widzicie Andrzeja tam pływającego, ale stwierdziłem, że mam pomysł. Ze względu na to, że tamta podwodna baza jest jakaś chora i nieogarnięta i nie wiem, jak tam w ogóle wbić, więc liczę na waszą pomoc w komentarzach. To stwierdziłem, że zrobię armię Andrzejów. I armia Andrzejów nam pomoże pokonać te podwodne bazy, no bo jak widać, Andrzej teraz atakuje ryby. W końcu tam są ryby, więc słuchaj. Nie. No kurde, nie! O ile nienawidzę szkieletów, są śmieciami i ich nienawidzę i zawsze mi coś psują, to jednak w tym przypadku... Ale ten Andrzej zapiernicza! Wow, Andrzej! Jaki wariat! To w tym przypadku będą nam potrzebne kości. Więc musimy do dzieła. O, dobrze, biją się. A poczekamy, się zbiją. Epicka walka, obstawiamy szybko w komentarzach, kto wygra? Spider czy szkielet? Obstawiam, że szkielet. I miałem rację, wygrane! Woohoo! I wybucha i nie ma... O, będzie kość, będzie kość. O! Ile szkieletów! I jakiś dziwny szkielet z dziwnym tym! I mi się to nie podoba, bo jest strasznie mocny. Co to kurde jest? Oh shit. Oby więcej kości dawał, oby więcej kości tylko. Co to za szkielety zimowe? Oh my god! Villager na kurczaku! Co tu się dzieje? Ej, ja to muszę zatrzymać. Ojej, nie, już nie zatrzymam. Ej, żyją! Przeżyli dalej. Mogę ich oswoić? Lil Villager na kurczak. Czemu ten kurczak jest groźny i chce mnie zabić? Czemu? Pali się teraz! No i dobrze ci tak. To twoja kara, karma wraca. Instant karma, mordo. Hello, little chicken. Niestety. I'm sorry. Musiałem to zrobić. Musiałem to zrobić. Niestety na tej pustyni potrzebne nam jedzenie. Biedny chicken poświęcił swoje życie, ale pamiętajcie. Poświęcił swoje życie, żebyśmy mogli zjeść dzisiaj coś i znaleźć jakieś fajne rzeczy. Słuchajcie, blisko też jest ten. Mamy kości! Andrzej! To jesteś ty! Ja wiedziałem cię od pierwszego ujrzenia. Chodź, Andrzej. Ma rybkę w buzi, jaki słodziak! Jaki słodzinek, rybka dla mnie! Ja go nie mogę oswoić. Ja nie mogę tych Andrzejków oswoić. Co się dzieje? Może tych większych muszę. Może muszę urosnąć, ale on jest taki słodziak i idzie ze mną z tą rybką. A ty też ma rybką. Małe Andrzejki, słodzińki. Masz kościnkę. Czemu nie jesz mięska? A to zjesz? To zje, to zje, to. Nie, nie, no nie jedzą, no nie wiem, czemu nie jedzą, no. Dobry Andrzejek. A teraz kości? Kości? Yes! We got it! We got it! Mamy Andrzeja! Zajebiście. Chodź, Andrzej, idziemy. Mamy sporo walki przed sobą. Woo!
<laughs> What are you doing? Co to było? <laughs> Ale ze szczęścia się przekręcił. Andrzej! Dobra, Andrzej, nie mamy miecza, musimy wrócić do bazy, chodź. Andrzej, płyniemy! Lecimy, kurde. I mamy mapę w rąku. Możemy, Andrzej, zwiedzać jakiekolwiek miejsce chcemy. Dawaj, dawaj, Andrzej, idziemy razem po ten lód tam. A potem będziemy mieli mapę, będziemy wiedzieli, że mamy tu wrócić, żeby wrócić tam do bazy, więc ci pokażę nową wyspę. Poczekaj, Andrzej, nie wkładaj głowy do ciała. Nie wygląda to dobrze. Trochę się martwię, Andrzej, jakiś dziwny się zachowuje. Tu gdzieś, dosłownie w tym miejscu jest ukryty skarb. Ale kurde, nie wiedziałem, że to może być też pod wodą. O nie, no to nie ma szans, że to znajdziemy teraz. Jak ja mam to znaleźć? Nie ma opcji. Dobra, płyniemy. Obstawiam, że tutaj. Trzymajcie kciuki, że mam rację. Ludzie, szukałem, kurde, wszystko. Przysięgam wam, że przeszukałem wszystko tutaj, co jest możliwe. Wszystko wykopałem, każdy ten. <gasps> Andrzej! Masz jakiś pomysł, kurde, bo ja już nie wiem. Czekaj, postawimy to. Patrz, tu do woda nie dochodzi, musi tu być. Ale lipa. Ale fajnie, bo można widzieć wszystko. O! Ej! O, Andrzej! Andrzej! Mamy! Dobra, please, diamenty, go, diamenty, go, diamenty, go, diamenty. Andrzej! Got it! Znowu mamy drugie takie coś. Ja nie wiem, co to robi. Możecie też mi dać znać w komentarzach. Dobra, lecimy stąd. Spieprzamy stąd. Wracamy home i rozkminiamy pomysł, jak zaatakować, kurde, tą podwodną bazę. Możecie mi pomóc w komentarzach i dać znać. Sorry, że ten odcinek też będzie trochę krótszy. Witaj na nowym domku! Ej, masz na przywitanie steczka. Oprowadzę cię, chodź, dawaj, dawaj, dawaj. Tutaj takie latające gówna latają często. Więc ja bym cię wziął, chodź za mną, jak możesz. O, no, no, jeszcze, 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 tutaj, do samej góry. Dobra, i gotowy? Chodź tutaj, jeszcze, jeszcze dwa. Nie bój się. Nie bój się, dawaj. Jeszcze dwa. No jeszcze, no nie bój się, to nie jest wysoko. Dawaj, jeszcze dwa. Dawaj. Andrzej. Dawaj. Dawaj. No dobra, jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden. Tylko jeszcze jeden, wierzę w ciebie. Nie! Dobra, jeszcze dwa, raz. Nie, jeszcze jeden, jeszcze jeden. No dobra, niech będzie ci. Siadaj tu, siad, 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 siad. Dobra. No i ty pilnujesz, jak te latające gówna latają, to krzyczysz, dobra? Ja będę udawał, że to jestem tym latającym, dobra? No i co miałeś zrobić? Miałeś szczeknąć. Andrzej! To nie są żarty, kurde, jeszcze raz, dobra? No, nie jeszcze nie zrobiłem tego. Czekaj, kurde, no. Dobra, gotowy jesteś? Dobra, kiwnął głową. Jeszcze nie! Na mój znak! Jak latające gówno w powietrze leci, ja zrobię dźwięk, bo mają specyficzny dźwięk. To wtedy szczekasz, dobra? Dobra.
Dobra, jeszcze raz? Okej, ostatni raz. Patrz. Latam. Jestem latającym, gotowy? 3, 4. Dobrze! Eee, w końcu, Andrzej! Brawo, brawo, masz steka. Gratuluję, jesteś <laughs> najlepszym psem ever. Lepszy niż Heniek od Dubiela przynajmniej. Musimy skończyć na tym dzisiaj. Mamy Andrzeja. Andrzeja spróbuję wziąć z powrotem do głównej bazy, cześć przez Nethera i wszystko może się uda. Trzymajcie kciuki. O, bo żeby nie skończył jak król Marek. To jest pierwszy pies i zwierzę, które faktycznie się nie zabija przy towarzystwie moim. Zostawiajcie masę łapek w górę, masę komentarzy. Dajcie znać, co byście jeszcze chcieli zrobić w odcinkach. Pomóżcie mi z tymi rzeczami. Ja też nie wiem, jak to wszystko obsłużyć, te podwodne, dziwne rzeczy. Ja nie grałem w Minecrafta już długo. I widzimy się w następnym odcinku. Pozdro dla was. Żółwiczol, gotowi? W tym samym czasie, tylko nie zniszczę monitorów. Gotowy? 3, 4.